Nie uwierzycie, jaką ofertę dzisiaj dostałem. Cześć, witajcie, moi drodzy, jestem Jeremi, słuchajcie, i naprawdę nie uwierzycie, słuchajcie, jaką ofertę za jednego z moich petów, słuchajcie, dzisiaj dostałem, słuchajcie, od jednego z widzów chyba, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi, bo słuchajcie, okazja jest naprawdę przekozacka, ale na samym początku pamiętajcie o tym, że jest konkurs na moim kanale, słuchajcie, na Exclusive Pony. Aby wziąć udział, to pamiętajcie, by koniecznie teraz stawić łapę w górę, suba z dzwonkiem oraz napiszcie, moi drodzy, w komentarzu wasz nick z Robloxa oraz napiszcie Exclusive. I pamiętajcie, aby koniecznie wbić na mojego Instagrama i go zafollowować, słuchajcie, Jeremi to ja 02 oraz na drugi kanał Jeremi Roblox Plus, słuchajcie, i macie szansę wygrać naprawdę, słuchajcie, Exclusive Pony, bardzo fajny pet, słuchajcie, polecam, ale naprawdę dzisiaj mam przekozacką, słuchajcie, okazję życia i zaraz w ogóle zobaczcie, o co chodzi. Patrzcie teraz, moi drodzy, na to. Ktoś, kto nazywa się, słuchajcie, Legitny Piotruś i nawet nie wiedziałem, że mam go, słuchajcie, w znajomych, napisał do mnie taką wiadomość. Jeremi, jestem w twoim znaj, wymienię się twój Exclusive Pony za Huge Santa Pausa mojego, bo potrzebuję do kolekcji, wbij do mnie. Czyli, moi drodzy, jak usłyszeliście, właśnie ktoś chce się wymienić za mojego, słuchajcie, jednego z pony, czyli, moi drodzy, 450 bilionów, słuchajcie, ekskluzywnego peta i oferuje, słuchajcie, za to Santa Pausa. Huge Santa Pausa, który, słuchajcie, przekozacki, mega rzadki, jest mega dużo wart, słuchajcie. Jestem ciekaw, czy naprawdę uda mi się wymienić, słuchajcie, to i czy naprawdę go dostanę, bo bardzo, bardzo, bardzo bym go chciał mieć, słuchajcie. W każdym razie pamiętajcie, by kończyć odcinek, zobaczyć do końca, bo słuchajcie, coś w życie naprawdę będzie się działo, bo, moi drodzy, dostaniemy pewnie przekozackiego peta. W każdym razie oglądajcie do końca, słuchajcie, a my lecimy już do tej osoby, w ogóle zobaczmy, czy ona gdzieś gra, czy o co w ogóle tutaj chodzi. Okej, słuchajcie, w takim razie czas wbić do tej osoby i zobaczmy, słuchajcie, o co takiego mu chodzi. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w takim razie w gierce i faktycznie chyba ten typek tutaj powinien być, zobaczcie. Jest ten typek, zobaczcie, legitny Piotruś 1, 2, 3, zobaczcie. Dobra, słuchajcie, w takim razie tu jest ten gościu w ogóle faktycznie, zobaczcie, ma on jakieś trochę dziwne pety, słuchajcie, ale dobra, zobaczcie w takim razie, o co mu chodzi, napiszemy, słuchajcie, do niego, napiszmy do niego, słuchajcie, hej, to ja chcę się wymienić. Hej, wymienię się, dam Huge Santa Pausa w banku. Aha, słuchajcie, co on mówi? Okej, słuchajcie, coś do nas napisał, więc słuchajcie, jest ogólnie progres, słuchajcie, on tak stoi tutaj nieruchomo, ale to coś w takim razie słuchajcie, na niego napisałem, aha, napisał teraz, mam go w banku, wymienię się za pony. Okej, słuchajcie, czyli potwierdził, że wymieni się faktycznie tego, słuchajcie, Huge Santa Pausa za mojego pony. W takim razie napiszmy, okej, to się wymieńmy. To się wymieńmy, okej, dobra. Ej, zobaczcie, co napisał, zanim się wymienimy, to mam dla ciebie propozycję. Okej, słuchajcie, aha, dobra, słuchajcie, ciekawe, jaką propozycję ma dla mnie. To napisał, robię konkurs na co bank? Okej, słuchajcie, robię jakiś konkurs na coś tam bank. Zobaczymy, moi drodzy, o co mu chodzi. W każdym razie trochę dziwnie to wygląda, słuchajcie. Aha, coś mu kreskuje, nie wiem, słuchajcie. Okej, słuchajcie, gość jakoś najdroższy, okej, on robi konkurs na najdroższy bank. Aha, słuchajcie, aha, i co w związku z tym? Do wygrania huge pet. Aha, słuchajcie, do wygrania ma huge peta. No spoko w sobie, moi drodzy, ale co jakby z tym, że o co? Włóż najlepsze pety do banku i mnie dodaj? Wiecie co, moi drodzy, może ja na początku otworzę w ogóle prezent, ale ten gościu mówi, że robi konkurs, słuchajcie, na najlepszy bank i mówi, żeby włożył do niego swoje najlepsze pety i go tam dodał, słuchajcie, to jest trochę dziwne w ogóle. Zaraz, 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 zaraz. Ja mam cię dodać do banku i wszystko włożyć? Że co? Aha, Tak, aha, słuchajcie, no powiem, no nie wiem, ale nie wiem, słuchajcie, wiecie co, może jakoś tak to tak trochę dziwnie wygląda. Więc słuchajcie, ja ogólnie zobaczcie, bank mam pusty, wiecie co, moi drodzy, więc musiałem do niego włożyć prawie wszystko, bo ogólnie mam tylko tam parę rzeczy w banku, więc moi drodzy, powiem mu, a zobaczcie, już idzie do mojego, już idzie do banku, zobaczcie. Ja mu powiem, że wiecie co? Może jednak nie. Może jednak nie. Wymieńmy się lepiej. Wymieńmy się lepiej, może jednak nie, a może jednak tak. I słuchajcie, co jest z tym gościem? O, może jednak tak. Wiecie co, moi drodzy, wiecie co, no myślę, że lepiej może nie. Nie chcę, bo możesz mnie oskamować. Aha, to daj trade. No dobra, dam mu trade, słuchajcie, ale dobra, wiecie co? Dobra, w takim razie mamy mu dać trade, słuchajcie, ja mu tego trade'a dam, legitny Piotruś, proszę bardzo. W każdym razie zobaczmy, moi drodzy, po co mu... Okej, daję mu w takim razie trade'a i zobaczmy, co on w takim razie chce. Aha, słuchajcie, gościu nic nie daje, słuchajcie, no ja mam... Dobra, ja w takim razie dam mu... Ja, słuchajcie, dam mu tego pony. Aha, co napisał? Daj 20... Coś tam, bo mam huge'a w innym banku, a slotów nie mam wolnych? Nie, 20, 50, ale czego 50? Jakby, no czego 50? Czego 50, słuchajcie? Milionów? Gościu chce ode mnie 50 milionów gemów, 50 milionów to nie wiem, słuchajcie, no dobra, mogę, słuchajcie, wiecie co, ja, niech będzie, słuchajcie, ja mu to dam, słuchajcie, na razie, ja mu w takim razie to dam to w takim razie, słuchajcie, niech ma ten gościu, zobaczymy, czy tam, słuchajcie, w ogóle co z tym zrobi. Ja mówię, słuchajcie, że on pójdzie i tego w Santa Pausa w takim razie weźmie. Okej, moi drodzy, w takim razie będziemy mieli znalezienie trade'a wypełnionego. Okej, słuchajcie, więc co teraz ten gościu zrobi? Zobaczmy, moi drodzy. Dobra, słuchajcie, gościu poszedł w ogóle do banku, coś w tym banku chyba robi, zobaczcie, ja w ogóle, moi drodzy, mam 27 zaproszeń. Słuchajcie, moi drodzy, to jest mega dziwne, słuchajcie, czy ten gościu sądzi, że jest legit, czy jest kamerą, słuchajcie, bo gościu na początku mi gada, żeby dodawał go do banku, słuchajcie, później mu w jakimś konkursie, teraz te gemy, zobaczcie, on jest naprawdę dziwny jakiś. Coś, moi drodzy, czarno to widzę i to mega, mega, mega czarno, słuchajcie. Teraz, słuchajcie, gościu cały czas tam siedzi, słuchajcie, ja sobie odbiorę w ogóle może nagrodę, mamy tutaj 325 tysięcy gemów, słuchajcie, w każdym razie zobaczmy, co ten gościu zrobi, bo moi drodzy, naprawdę, aha, to jakiś gościu w ogóle oferuje nam 3 biliony gemów, słuchajcie, za Cocomelona, nie wiem, czy to są podstawy, słuchajcie, napiszcie, ej, co napisał? Najpierw musisz mi dać ekskluzyw, bo muszę wiedzieć, że mnie nie oskamujesz, że co? Czemu on mi każe najpierw dawać ekskluzywa? Nie, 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 zaraz, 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 co tu jest grane? Nie, ja słuchajcie, daję mu trade'a i robimy po prostu tak, słuchajcie, ja mu daję trade'a, ja daję tego, słuchajcie, tego pony, ja mu piszę, daj teraz huge'a. Okej, słuchajcie, ja napisałem, żeby na początku, słuchajcie, ja mu daję to, niech mi gościu da huge'a. Aha, teraz drugi gościu pisze mi, ej, dasz 100 games, słuchajcie, teraz drugi gościu chce ode mnie gemy, nie, co tu jest grane na tym serwerze? Legitny Piotruś, czy może mi dać? Aha, to gościu chce 100 tysięcy gemów na bank, że co? Okej, słuchajcie, ja w takim razie sobie czekam, czekam, słuchajcie, co ten gościu w ogóle takiego zrobi, bo naprawdę, słuchajcie, ja już zaoferowałem. Słuchajcie, ja do niego piszę wiadomość, słuchajcie, daję ci trade, po prostu włóż tam huge'a. Musisz mi dać najpierw, bo możesz mnie oskamować. Nie, co ten gościu gada, słuchajcie, jakiś totalny pnięcie, co jest grane, słuchajcie. Wiecie co, moi drodzy, my zrobimy tak, że ja mu, słuchajcie, wiecie co? Nie, zrobimy inaczej, słuchajcie, to zadeklaruję i zrobimy tak, moi drodzy, i napiszcie mi w komentarzu, czy powinienem mu teraz to dawać, czy nie, słuchajcie. Zrobimy tak, jak wy uważacie, słuchajcie. Napiszcie w komentarzu, czy, moi drodzy, ufać mu i dawać, czy nie ufać mu, słuchajcie, i nie dawać. W każdym razie, wiecie co, moi drodzy, to mega ciekaw tego gościa. Ej, ale słuchajcie, weźcie, sytuacja jest taka, że mam dwie opcje, słuchajcie, albo mu to dam i on mi faktycznie wyciągnie z tego banku, słuchajcie, tego huge Santa Pausa i mi go da, słuchajcie, i będzie to piękny, cudowny trade, albo, słuchajcie, ja stracę tego, słuchajcie, po niego i już nigdy w życiu więcej go nie zobaczę, słuchajcie.
I ten gość automatycznie, słuchajcie, wyjdzie i to będzie, słuchajcie, po całej gierce, więc naprawdę, moi drodzy, nie wiem w sumie, co robić, słuchajcie, ale wiecie co, mi się też pójść, słuchajcie, zaryzykować i zobaczymy, słuchajcie, jak to pójdzie. Czy faktycznie, słuchajcie, ten gość jest skamerem, bo jeżeli, słuchajcie, okaże się, że to jest prawda, to zobaczcie, moi drodzy, ja mam ogólnie tylko jednego huge peta i słuchajcie, zawsze mi było szkoda, że mam tylko jednego huge peta, słuchajcie, więc zobaczymy, moi drodzy, bo jeżeli by się udało, słuchajcie, zdobyć kolejnego huge peta, to naprawdę byłoby, moi drodzy, mega kozacko, a moi drodzy, w sumie te, zobaczcie, w sumie te pony, tych pony mam, moi drodzy, dwie, więc, moi drodzy, zawsze mi zostanie jeden pony, nawet jak go stracę, więc słuchajcie, możemy w sumie spróbować, w każdym razie to jest dobry pomysł, ale wiecie co, moi drodzy, myślę, że no dobra, niech będzie, słuchajcie, dobra. I nigdy tego nie róbcie, słuchajcie, nigdy przenigdy tego nie róbcie, słuchajcie, ale wiecie co, ja zobaczymy, moi drodzy, że to jest prawdziwy skamer i słuchajcie, jeżeli to będzie skamer, to naprawdę się mocno wkurzę. W każdym razie, okej, niech będzie, okej, dobra, niech będzie, słuchajcie, ja mu to daję, okej, więc słuchajcie, dajemy mu to i zobaczymy w takim razie, jak to wygląda. Ja mu, słuchajcie, to daję, okej, więc dajemy mu to, słuchajcie, i zobaczymy, co on teraz, słuchajcie, z tym petem zrobi. Jak coś tam drugiego, słuchajcie, poza tym, dobra, słuchajcie, dałem mu tego peta, zobaczcie, gościu nawet go nie ma w eku, więc coś kombinuje, słuchajcie, w każdym razie, no to, zobaczcie, tak stoi i czeka, no to daj huge'a, to daj huge'a teraz, słuchajcie, co on tutaj tak stoi i się gapi, zobaczcie, on tak stoi i się gapi tylko, zobaczcie, a w ogóle to jest gościu z rokiem, ale dobra, moi drodzy, gościu tak się, aha, co? Potrzebuję jeszcze 20 na slota? 20 na slota, aha, chyba 20 milionów gemów potrzebuję na slota, że co? Nie, nie, ja już mam dosyć tego gościa, co? Nie no, słuchajcie, co to w ogóle? Czemu ten pet nazywa się Stracisz? Co jest grane? Nie. Dobra, słuchajcie, ja już, słuchajcie, daję mu tego skilla, więc ja mu, słuchajcie, dam to 20 milionów tego huge'a. Niech będzie, słuchajcie, ja mu to daję, więc, słuchajcie, 20, 20, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Okej, słuchajcie, daję mu 20 milionów, słuchajcie, ja już mam pewnie, jeżeli to się z kamery, to się mega wkurzę, słuchajcie, ale już mu tyle rzeczy daję, zobaczcie, naprawdę, no bez jaj. No gościu, co on robi w ogóle? Okej, słuchajcie, dałem mu i co teraz? No to, okej, słuchajcie, napisałem to dawaj teraz ty, no bo słuchajcie, no bo obiecał mi gościu, że mi da, słuchajcie, tego huge'a ta pauza. Halo, typie, słuchajcie, czekamy, naprawdę, on jest mega wkurzający, już mam po prostu dosyć, to jest najgorszy typ, słuchajcie, gracza w ogóle, jaki istnieje, no gościu. Co on napisał? Dodaj do banku i włóż najlepsze pety, to dam. Nie, słuchajcie, to jest skamer, to jest 100% skamer, nie, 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 dobra, nie, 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 oddawaj, oddawaj, oddawaj ekskluzywa, oddawaj, szybko, oddawaj to typie, oddawaj, nic, nic mu nie dodam, słuchajcie, nic nie dam. Dobra, słuchajcie, napisałem mu tak, o szybko oddawaj peta, nie będzie trade. Ej, on napisał nie! Co za skamer, zobaczcie, to jest po prostu skamer, widziałem, słuchajcie, widziałem. Po co my mu to dawaliśmy, słuchajcie, ja już mam tego dosyć, naprawdę. Na serio, słuchajcie, mam prezent, ale już mam tego dosyć, ja panie gościu mi to oddaje lepiej, naprawdę, dobra, nie, no oddaj, no, oddaj, please. Skamerze, oddaj to please, skamerze, serio. Oddaj to skamerze. Nie, no znowu napisał nie. Łatwo? Co on napisał? Słuchajcie, nie, mam go dosyć, naprawdę. On napisał łatwo, nie no, co za typ, nie. Ja już mam tego dosyć, naprawdę. Kolejny scam youtuber, ej, kolejny scam youtuber to kogo scamował? Nie, nie, co jest grane z tym typem? Kto to w ogóle jest, słuchajcie? Co to jest za typ, moi drodzy? Słuchajcie, co jest z tym typem, naprawdę? Nie, to jest prawdziwy scammer, słuchajcie, uważajcie, nigdy nie dawajcie, słuchajcie, czegoś takiego, słuchajcie, uważajcie, jeżeli ktoś, słuchajcie, robi oceniania banków tak samo, bo widzicie, słuchajcie, ten gość jest skamerem i słuchajcie, Udawał, że robi, że ocenianie banków, słuchajcie, robi. Oddam ci go, bo mi szkoda, no co za... W sumie dobrze mi oddał, ale co za typ wredny, nie, no jeszcze mi, słuchajcie, pokażę. A, słuchajcie, ja mu daję trader, słuchajcie, nie. Ale słuchajcie, widzicie, uważajcie na to, słuchajcie, jak ktoś robi konkurs na najlepsze banki, słuchajcie, tak samo, bo ten gościu chciał robić konkurs na najlepszego banka, na najlepszy bank, przepraszam, słuchajcie, i widzicie, gadał, gadał, że po prostu, żeby go dodać, słuchajcie, do banku i włożyć tam najlepszy, słuchajcie, on by po prostu je sobie wtedy wyjął. Więc uważajcie na takie osoby, słuchajcie, uważajcie na takie osoby, nigdy nie dawajcie, słuchajcie, jako pierwsi żadnych rzeczy, słuchajcie, jeżeli ktoś wam mówi, że o, daj, później to, później tamto, słuchajcie. W każdym razie pamiętajcie, żeby kogoś zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, słuchajcie, to był naprawdę najbardziej wkurzający i najgorszy scam, jakiego, słuchajcie, spotkałem. Gdyby dobrze, że mi to oddał, słuchajcie, to jest po prostu najgorszy rodzaj skamów. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie o tym, uważajcie, słuchajcie, i naprawdę mega uważajcie, żeby nikomu, słuchajcie, nie ufać w ten sposób jak ja tutaj, więc pamiętajcie o tym, elo, cześć, pa, słuchajcie i siema.